Jest na tym kanale pewna tradycja, polegająca na tym, że co roku publikuję tutaj listę 10 najbardziej przeze mnie oczekiwanych filmów przyszłego roku, no bo zwykle taka lista lądowała na kanale w grudniu. Natomiast w tym roku uznałem, że zrobię to trochę później, po okresie oscarowym. Bo w przypadku niektórych filmów, które mają swoją premierę właśnie w okresie oscarowym, przynajmniej w Polsce, często bywa tak, że mam okazję na przykład obejrzeć dany film nieco wcześniej. W tym roku na przykład było tak z Jojo Rabbit. Miałem okazję ten film zobaczyć jeszcze w grudniu, no i teraz czy mam ten film brać pod uwagę w topce najlepszych, czy może brać go pod uwagę w oczekiwaniach na 2020 rok? Będzie to trochę bez sensu, bo ten film już widziałem. Z drugiej strony, jeśli go nie umieszczę na takiej liście, no to część z was, która wie, że jestem fanem twórczości Taiki Waititiego, pewnie będzie pytać: hej, czemu nie umieściłeś jego najnowszego filmu na liście najbardziej oczekiwanych filmów 2020 roku? I to jest ten jednostkowy przykład, ale byłoby takich przynajmniej kilka. Więc uznałem, że poczekam, aż Oscary się skończą i wtedy przygotuję listę na resztę roku. Ale słuchajcie, przed nami jeszcze jest cała masa naprawdę bardzo ciekawych filmów, zarówno tych wysokobudżetowych, jak i tych znacznie mniejszych, i postarałem się skompilować je w listę 10 filmów, na które czekam oczywiście najbardziej w najbliższych miesiącach 2020 roku. Miejsce 10. Eternals. MCU jest chyba w tym momencie w najtrudniejszej pozycji, w jakiej kiedykolwiek było, bo składa się na to parę czynników. Po pierwsze, dopiero co skończyło się Endgame i razem z tym skończyła się cała saga Infinity. Ten wielki, budowany przez lata rozdział, no, został zamknięty i teraz trzeba zastanowić się, co dalej. Teraz trzeba budować coś znowu, od nowa. I wcale nie jest to łatwe, szczególnie że dla wielu osób to, co dostali do tej pory, to już jest wystarczające. I myślę, że w przypadku wielu widzów MCU będzie musiało ich znowu przekonać do siebie i wygrać. Plus, no, mimo wszystko, wiele można było wybaczyć MCU do czasu Endgame, że filmy były podobne do siebie, miały podobny ton, wiele z nich się nie wyróżniało. Okej, jakby wszystko było częścią składową tego procesu prowadzącego nas do tej wielkiej kulminacji. Natomiast teraz, kiedy już to dostaliśmy, mam wrażenie, że to jest ten moment, żeby MCU spróbowało nowych rzeczy, pokazało nam coś nowego, pokazało nam, że jest miejsce w tym uniwersum na jakąś twórczą robotę, na zatrudnienie bardzo ciekawych reżyserów czy scenarzystów i oddanie im pola do popisu. Natomiast wszystko wskazuje na to, że jest wręcz przeciwnie, szczególnie sytuacja ze Scottem Derricksonem to pokazuje. Natomiast jeśli jest jeden film, gdzie jeszcze można się spodziewać czegoś oryginalnego, bo po pierwsze ten film ma bardzo ciekawą reżyserkę, Chloe Zhao, po drugie cały koncept tego filmu, jaki na razie nam tutaj ujawniono, jest też inny niż to, co zwykle dostajemy w przypadku herosów MCU, bo mówimy tutaj o nieśmiertelnej rasie z własną historią, kulturą, mitologią, jednocześnie rozbudowującą, mam nadzieję, mitologię całego MCU, ale której losy jednocześnie ciągną się przez setki albo i tysiące lat. Więc no, siłą rzeczy trzeba będzie to, myślę, pokazać w jakiś ciekawy sposób. I film pewnie będzie miał troszkę inną konstrukcję. Mam nadzieję. To 10. miejsce to jest właśnie taki kredyt zaufania, że przynajmniej w obrębie tego filmu uda się dać nam coś, co nie będzie po prostu typowym filmem MCU. Nawet jeśli będzie to typowy film MCU, no to oczywiście i tak będzie to pewnie gwarantowało przynajmniej dobrą rozrywkę w kinie, ale mam wrażenie, że na tym etapie powinniśmy od MCU zwyczajnie wymagać więcej. Miejsce dziewiąte, Halloween Kills. Słuchajcie, pierwsze Halloween, czy raczej drugie Halloween, to znaczy trzecie Halloween, tak naprawdę to czwarte, nieważne. Chodzi mi oczywiście o ten sequel po latach do pierwszego Halloween, który wyszedł ostatnio, z Jamie Lee Curtis znowu i muszę powiedzieć, że ten film okazał się tak niesamowitym sukcesem, zarówno finansowym, jak i krytycznym, że absolutnie się tego nie spodziewałem. Miałem nadzieję, że wyjdzie ok film, miałem nadzieję, że się sprzeda, to może dostaniemy jeszcze jakieś inne, ale taki sukces naprawdę pokazuje, że wciąż jest publika na tego typu klasyczne slashery, które mają na siebie pomysł, które mają coś do powiedzenia, które nie są tylko, wiecie, zremakeowaniem tego, co kiedyś działało, tylko że za pomocą nowszego sprzętu. I jestem w związku z tym naprawdę bardzo zaintrygowany Halloween Kills, bo wydawałoby się, że ten poprzedni film w zasadzie nie potrzebuje żadnego sequelu i dopisywanie tam jakiejkolwiek historii to będzie zwykłe odcinanie kuponów i seria znowu zamieni się w tego tasiemca, którego nikt nie będzie chciał śledzić. To już się zdarzało. Natomiast mimo wszystko ufam tym twórcom, którzy zrobili fantastyczną robotę przy okazji poprzedniej części, więc mam nadzieję, że i teraz nie zawiodą. Ale z tego co kojarzę, historia, którą opracowywano na potrzeby tego pierwszego filmu, to już miała być historia na dwa filmy. Więc ta kontynuacja nie jest wymyślana teraz na szybko, żeby tylko nakręcić jakiś kolejny film, ale była najwyraźniej planem od samego początku, no i tylko twórcy czekali, czy ten ich pomysł na poprzednią część się sprawdzi. Sprawdził się, więc mogą ruszyć z kolejną częścią, a potem jeszcze kolejną, więc mam nadzieję, że jest to po prostu z góry zaplanowana trylogia i autorzy wiedzą, jak to skończyć, wiedzą, że będą mieli okazję opowiedzieć tę historię od początku do końca. To by był prawdziwy ewenement w świecie slasherów. No ale jeśli nie Halloween, no to która seria? Mam wrażenie, że autorzy na tyle dobrze skumali, czym jest Halloween, czym jest ta seria, o co w niej chodzi i tak dobrze oddali to w poprzedniej części, że w sumie naprawdę chcę zobaczyć, jakie dalej pomysły mają na rozwój tego małego świata. Tak czy siak byłem przy sukcesie poprzednika, widziałem to na własne oczy, dołożyłem się i zamierzam w 100% zrobić to samo przy okazji Halloween Kills. Miejsce ósme, Mulan. Nie ma gorszego zjawiska obecnie w tym mainstreamowym kinie, jak leniwe remake'i live action Animacji, które kiedyś tam odniosły sukces. Czyli to, co w tym momencie taśmowo robi Disney. Po prostu bierze fabułę i wszelkie elementy animacji, która kiedyś była super popularna, i po prostu przenosi to na wersję aktorską, dodając jakieś elementy, żeby troszkę to uwspółcześnić, ale generalnie nie wprowadzając tam na tyle dużo zmian, żeby to w ogóle uzasadniało nową wersję. Oczywiście uzasadniają to względy ekonomiczne, bo te filmy się sprzedają po prostu fenomenalnie, no ale wiecie, pod jakimkolwiek względem kreatywnym to nie ma absolutnie żadnej racji bytu. Więc tutaj pojawia się Mulan. Pierwszy przypadek chyba, gdzie na taką skalę Disney dokonuje zmian w tym swoim materiale źródłowym. Oczywiście animacja Mulan była oparta na chińskiej legendzie i tenże film, który ma być w teorii przynajmniej adaptacją live action tamtej animacji, czerpie dużo więcej właśnie z oryginalnej legendy. Oglądając trailer do tego filmu, faktycznie to czuć. To jest kompletnie co innego niż ta animacja. Trailer ma zupełnie inny ton, wszystko jest takie poważne, wszystko jest takie bardzo uduchowione, wzniosłe, te sceny pojedynku wyglądają jak balet, jak taniec, nigdzie nie ma gadającego smoka. Bardzo podoba mi się to i kibicuję w 100% temu, żeby jak już robić jakiekolwiek remake'i, to jednak pokazywać znaną nam historię, a przynajmniej jej zarys, no w inny sposób, z innej perspektywy, za pomocą innych środków. Tutaj oczywiście jest to podyktowane przede wszystkim tym, że Mulan miała być, no i dalej jest, przeznaczona przede wszystkim na rynek chiński. A Chińczycy wolą bardziej swoją legendę niż tę wersję disneyowską, więc ewentualny film musiał być bardziej zbliżony oczywiście do legendy, a nie animacji. Dlatego też ten film moim <laughs> zdaniem zapowiada się mega ciekawie, bo nie tylko nie będzie wreszcie kalką z animacji, ale też, no nie powiem, w 100% kupuję ten ton, kupuję tę stylistykę. Kolory w tych trailerach, muzyka, scenografia, to wszystko wygląda tak niesamowicie, że po prostu prawie się rozpłakałem, oglądając kadry <laughs> na tym trailerze. Więc co dopiero teraz iść do kina, do jakiegoś IMAXa i doświadczyć tego na dużym ekranie. No po prostu klękajcie narody. Także ja się piszę na to w 100%. Wiem, że to jest tylko wyjątek od reguły i kolejne adaptacje live action to już będą znowu kopie robione na jedno kopyto, ale chociaż nacieszą się tą Mulan, która swoją drogą przez problemy w Chinach, oczywiście wiadomo z jakiego powodu, no może mieć problemy, żeby zarobić jakiekolwiek pieniądze, natomiast sama marka też nie jest jakoś mega popularna na zachodzie. Więc Mulan, które miało być spektakularnym triumfem Disneya w tym roku, może okazać się największą klęską. No ale sam film zapowiada się fantastycznie i na niego przede wszystkim czekam. Miejsce siódme, F9 The Fast Saga. No słuchajcie, kolejna część Szybkich i Wściekłych. I powiem szczerze, że choć w poprzednich odsłonach moimi ulubionymi postaciami i postaciami, które no wnosiły masę po prostu energii, masę charyzmy do tej serii, czyli Jason Statham i Dwayne The Rock Johnson, tym razem ich tutaj nie będzie. I mam wrażenie, że to wyjdzie na dobre tej serii, bo ona w ostatnich odsłonach właśnie troszkę za bardzo chyba zaczęła polegać na tych dwóch No, swoją drogą naprawdę fajnych aktorach, kina akcji przynajmniej. I wydaje mi się, że to oddanie im własnego spin-offu, a tutaj znowu powrót do rodziny, do Doma, do Letty, do Hana, jak się okazuje, i do tych wszystkich starych, znanych postaci, granych przez znacznie mniej popularne persony, mam wrażenie, że to właśnie dodaje uroku temu nowemu filmowi. Że znowu wracamy do korzeni, znowu wracamy do tej grupki znajomych, którzy pewnie tak samo na planie, jak i poza planem spędzają czas razem. I po prostu nagle to robi się mi dużo bliższe niż po prostu popisy kaskaderskie i te wszystkie efektowne sceny walki z udziałem Rocka i Jasona Stathama. W tym trailerze już widać znacznie więcej serca, znacznie więcej takich emocji, które no kto jak nie reżyser, zajmujący się serią Fast and Furious od trzeciej części do szóstej, o ile dobrze pamiętam, no będzie potrafił znowu tutaj oddać. Także słuchajcie, ja się strasznie tym filmem jaram. Przede wszystkim dlatego, że no przywiązałem się do tych postaci. I teraz jak nie będzie Rocka i Stathama, no to więcej czasu dostanie Letty, dostanie Roman, dostanie też, dostaną inne też nowe postacie, które się w tym filmie pojawią. Także bardzo mnie cieszy, że ta seria dalej żyje, co więcej, dalej się rozwija. Mam nadzieję, że będą próbować nowych rzeczy, że będą próbować nowych rozwiązań i będzie ta seria sobie trwała, bo zwyczajnie na to zasługuje. Mam wrażenie, że stoi za nią naprawdę pasja i dużo serca, jaką Vin Diesel i cała reszta ekipy w to wkłada. Miejsce szóste, New Mutants. Tak się składa, że New Mutants już kiedyś były na mojej <laughs> liście najbardziej oczekiwanych filmów danego roku, ale potem ten film został przesunięty, potem trafił na półkę, potem studio się zastanawiało, co z nim zrobić, były jakieś dokrętki, a ostatecznie, jak się okazało, Disney, kiedy przejął Foxa i przyjrzał się temu projektowi, to stwierdził, że najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu powrót do tej pierwotnej koncepcji, do tego horroru o młodych mutantach, który pierwotnie miał być tym filmem. Najwyraźniej potrzeba było fachowców z Disneya, którzy by potrafili rzucić na to okiem i to stwierdzić. Od momentu, w którym dostaliśmy informację, że to ma być ta pierwotna wersja tego filmu, że to nie jest nic ugrzeczniane, zmieniane później przez producentów, nie, to jest pomysł właśnie Josha Boone'a, to jest to, czym ten film miał być od samego początku, no to kurczę, absolutnie nie mam nic przeciwko temu, żeby taką wersję zobaczyć. Nie sądzę, żeby ten film się zdezaktualizował. To nie jest tak, że nagle przybyło nam tylu horrorów z superbohaterami, że po prostu możemy w nich przebierać, no bo nie. I New Mutants wciąż, co jest trochę smutne w sumie, ale wciąż trafiając do kin, będą czymś oryginalnym i czymś, czego jeszcze w kinie superbohaterskim do końca nie było. Bo takiego pełnoprawnego horroru z udziałem postaci z faktycznych komiksów, a nie postaci wymyślonych, powiedzmy, na potrzeby tego filmu, no to jest coś, na co długo, długo czekałem. Szkoda, że Josh Boone nie będzie miał okazji tego rozwijać i kontynuować, powiedzmy, tego pomysłu, bo chciał zrobić całą trylogię, gdzie każdy kolejny film byłby innym rodzajem horroru, co jest moim zdaniem fantastycznym pomysłem. No ale zostają nam chociaż New Mutants. Pewnie film przejdzie bez echa, pewnie już nikt o nim nie pamięta, pewnie nikt na niego już nie pójdzie, ale ja pójdę, będę siedział na sali kinowej, będę czekał z niecierpliwością, bo mam wrażenie, że tam wciąż się ukrywa naprawdę bardzo fajny pomysł i być może naprawdę dobry film.
Miejsce piąte, Duna. Też nic nie wiemy na razie o tym filmie poza obsadą, nie mamy żadnych materiałów promocyjnych, nie mamy trailera, więc no, trudno na razie ocenić, jak ta produkcja się zapowiada, ale trzymam kciuki, że będzie to ta wielka, spektakularna superprodukcja oparta o cykl naprawdę kultowych książek. Oczywiście Duna już miała jedną ukończoną adaptację, która nie wyszła najlepiej. Do tego często zastanawiamy się, czy można w jakiś atrakcyjny dla masowej publiki sposób pokazać planetę, gdzie głównym krajobrazem są piaszczyste wydmy, ale liczę na to, że autorzy tego filmu podejdą w jakiś kreatywny sposób do pokazania tego obcego świata. No i słuchajcie, z taką obsadą lista płac w Dune robi wrażenie sama z siebie. No i że uda się mimo wszystko przedstawić widzom kinowym nowy, ciekawy, bardzo oryginalny i inny świat. Dzięki wielkiemu budżetowi i oczywiście dzięki niesamowitym umiejętnościom reżysera Denisa Villeneuve. Miejsce czwarte, Malignant. Powiem wam szczerze, że mam trochę wątpliwości, czy to jest fair wobec innych produkcji umieszczać ten film tutaj na liście, a już tym bardziej tak wysoko, no bo o Malignant nie wiadomo prawie nic. <laughs> Ale szczerze mówiąc, absolutnie wystarczy mi informacja, że ten film kręci James Wan. Będzie to dla niego mały powrót do korzeni, znowu do kręcenia niedużego horroru. I mało tego, tym razem James Wan ma się wziąć za gatunek giallo, czyli tych wszystkich, no troszkę już trącących myszką włoskich horrorów, gdzie oczywiście charakterystycznym elementem jest zamaskowany mężczyzna w rękawiczkach z nożem, śledzący jakąś biedną, Bogu ducha winną kobietę. Jestem ciekaw, jak James Wan podejdzie do tego stylu, czy doda coś od siebie, czy będzie starał się jak najwierniej do niego nawiązywać. No bo umówmy się, James Wan już w Conjuring pokazał, że jeśli czuje jakiś rodzaj horroru, to jest w stanie zrobić jego współczesną wersję, ale jednocześnie oddać hołd klasykom tego gatunku i w ogóle historii tego gatunku, że kto wie, co będzie potrafił zrobić przy okazji Giallo. Myślałem do tej pory, że ten film będzie oparty być może na komiksie Jamesa Wana, który również nazywa się Malignant, tylko że ten komiks opowiada o gościu, który choruje na raka mózgu, który okazuje się tak naprawdę pasożytem z kosmosu, który budziwszy się daje naszemu bohaterowi supermoce, ale jednocześnie na jego ogonie pojawiają się jacyś tajni agenci, którzy wiedzą więcej niż on. I to jest mega krwawe, mega dziwne i pełne akcji, więc kompletnie nie pasuje do stylu Giallo, więc zakładam, że tylko nazwa jest tutaj <laughs> wzięta z tego komiksu, cała reszta nie do końca, ale tak czy siak James Wan wraca do kręcenia horrorów i to jest dla mnie wystarczające, żeby ten film umieścić tak wysoko na liście. Miejsce trzecie, Invisible Man, i to jest najbliższa chyba premiera, jaką mamy. I muszę powiedzieć, że tak wyczekuję tego filmu, bo po pierwsze, Czekałem długo na to, aż ktoś znajdzie fajny sposób na to, jak użyć tych klasycznych potworów Universalu. No, może Niewidzialny Człowiek nie jest aż tak klasycznym potworem jak potwór Frankensteina czy Dracula, ale jednak wpisuje się jak najbardziej w tamten panteon i wygląda na to, że Blumhouse załapało, jak to zrobić. Okazuje się, że trzeba po prostu wyciągnąć ten taki uniwersalny element z takiej historii i spróbować go dostosować do nowych bohaterów i do problemów, jakie być może współczesna publika może mieć, dzięki czemu może rezonować z tym filmem. Wow, niesamowite po prostu. Ale no naprawdę jestem bardzo wdzięczny, że ktoś poszedł tam po rozum do głowy i zamiast robić jakiś rozbuchany blockbuster z Johnnym Deppem, poszli w kierunku czegoś tak nieoczywistego, bo w tym wypadku Invisible Man nie będzie się koncentrował na upadku moralnym, powiedzmy, naszego głównego bohatera, który odkrywa sposób na niewidzialność i to go degeneruje zupełnie. Tylko tym razem będziemy to wszystko obserwować z perspektywy dręczonej przez naszego niewidzialnego człowieka, no Bogu ducha winnej kobiety właśnie. Już sam zwiastun wygląda niesamowicie niepokojąco i mega nieprzyjemnie. Nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądał w takim razie film. Jestem naprawdę, naprawdę pod ogromnym wrażeniem, że potrzeba było tyle czasu, ale wreszcie ktoś wpadł na to, że można się tymi klasycznymi potworami pobawić trochę, pokazać tę historię z nieco innej strony. Zresztą ostatnio mieliśmy też Drakulę od BBC. No, nie do końca udany serial, tutaj oczywiście ze wskazaniem na trzeci odcinek, ale przynajmniej tam ktoś też pomyślał, co można by nowego powiedzieć o Drakuli, jak można by przedstawić tę postać, żeby ona była aktualna, żeby ona wciąż nam mówiła coś interesującego. I mam nadzieję, że tak będzie też z kolejnymi potworami. Wiem, że w przygotowaniu jest Narzeczona Frankensteina na przykład, więc jeśli uda im się zrobić z tego coś ciekawego, no to wreszcie dostaniemy ten renesans potworów Universalu, na który czekam od nie wiem jak dawna. Zapiszcie sobie w kalendarzu Invisible Man, premiera już wkrótce, warto będzie się wybrać. Miejsce drugie, Godzilla vs. Kong. No słuchajcie, nie mogłem nie umieścić na podium kolejnego wielkiego starcia jeszcze większych potworów. Jasne, Godzilla King of the Monsters trochę rozczarowało, nawet nie samymi walkami potworów, choć im też można było to i owo zarzucić, no ale przede wszystkim tym, jak ten film był skonstruowany, jak był napisany i jak dużo miejsca zajmowały niepotrzebne pierdoły, co oczywiście odwracało tylko uwagę od tego, co naprawdę się liczy w tych filmach, czyli starć wielkich potworów. No, ale powiem szczerze, że no w tym departamencie tamten film dowiózł. Mam nadzieję, że tutaj przy okazji tego nowego filmu Warner Bros. Zauważyło krytykę Godzilli 2 i zastosuje te uwagi do tego nowego filmu. Zresztą data premiery tego filmu została przełożona i szef Warnera nie krył się z tym, że no, to ma służyć właśnie poprawieniu tego filmu, żeby był zwyczajnie lepszy, lepiej odebrany, żeby bardziej się podobał publice, co myślę, że oznacza najpewniej właśnie ograniczenie roli ludzi, a skupienie się na potworach, które są same z siebie naprawdę ciekawe, których historię możemy poznawać, których rolę możemy poznawać. Naprawdę nie musimy się skupiać na jakiejś rodzinnej dramie, która dzieje się gdzieś tam, wiecie, pod stopami wielkich potworów. W każdym razie jestem naprawdę ciekaw, co pokaże nam Wingard, a fakt, że jest to oczywiście też kontynuacja Godzilli 2, ale również Konga, a Kong miał naprawdę dobrze skonstruowaną, powiedzmy, historię po to, żeby nam pokazywać tutaj starcia Konga z innymi potworami. Wobec tego mam nadzieję, że więcej wezmą z tego Konga, aniżeli z Godzilli 2. No ale tak czy siak, słuchajcie, ja uwielbiam wielkie potwory na <laughs> wielkim ekranie, więc ja po prostu będę tam siedział w dniu premiery w IMAXie i jarał się jak dziecko. Zobaczymy, jak wyjdzie film, ale mimo wszystko wciąż wiem, że będzie to przeżycie. I oczywiście Team Kong, bo Kong był pierwszy, pamiętajmy o tym. Kong był rewolucyjny, Kong był po prostu przełomowy dla techniki tworzenia efektów specjalnych, a Godzilla to facet w kostiumie, więc Team Kong zawsze. No i słuchajcie, zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, garść wyróżnień. A Quiet Place Part 2. Pierwsze A Quiet Place było jednym z moich ulubionych filmów z zeszłego roku. Przy okazji dwójki po prostu mam pewne wątpliwości, czy serio potrzebujemy sequela, czy teraz, kiedy już wiemy, jak pokonać te potwory, naprawdę potrzebujemy wiedzy, co się wydarzyło dalej, ale też co się wydarzyło wcześniej, bo będziemy dostawać flashbacki z początku tego całego ataku. No nie wiem, szczerze mówiąc, tutaj brzmi mi to trochę jak takie odcinanie kuponów od popularnego filmu. Ale mogę się mylić i obym się mylił. No, za kamerą znowu stoi John Krasinski, znowu mamy tę samą obsadę, więc no, w teorii przynajmniej na papierze wszystko wskazuje na to, że będzie dobrze. Kolejna pozycja, The Conjuring, The Devil Made Me Do It. Słuchajcie, gdyby ten film reżyserował James Wan, to pewnie byłby na pierwszym miejscu tej listy, ale że reżyseruje go reżyser Llorony, to mam troszkę obaw mimo wszystko. I oczywiście ja się zawsze piszę na kolejne przygody Warrenów, ale pisałbym się z dużo większą pewnością, gdyby za kamerą stał ktoś, kto dał nam już jakieś dobre rzeczy. Ale mimo wszystko i tak oczywiście czekam na ten film, choć z paroma wątpliwościami. Tenet. Słuchajcie, no ja nie jestem fanem twórczości Christophera Nolana, wydaje mi się strasznie zimna, jednocześnie pretensjonalna jakimś cudem, ale no muszę przyznać facetowi, że jednak jest jednym z tych niewielu reżyserów, którzy cały czas, ostatnio przynajmniej, <laughs> robią oryginalne filmy i nie tylko są w stanie iść do wytwórni i poprosić wytwórnię o ogromny budżet na oryginalną produkcję, nie reboot, nie sequel, tylko coś kompletnie nowego i oryginalnego. I nie tylko wytwórnia się zgadza, ale jeszcze potem publika chętnie idzie do kina na te filmy. I to jest w tym momencie, w świecie, w którym żyjemy, gdzie liczą się tylko bezpieczne inwestycje, tylko sequele, rebooty, adaptacje i tak dalej, no to jest coś po prostu godnego podziwu. Więc nawet jeśli Tenet nie będzie mi się podobał, to i tak pójdę do kina, bo myślę, że warto tego typu filmy wspierać. Candyman. Słuchajcie, pierwszy Candyman troszkę niedoceniany, ale moim zdaniem to jest naprawdę świetny horror z niesamowitą atmosferą, z bardzo fajnym podtekstem społecznym i mam wrażenie, że dzisiaj można by wydobyć tego jeszcze więcej. Biorąc pod uwagę, jak ostatnio popularny w kinie jest temat biedy, różnic klas, ale też oczywiście napięcia rasowe, To wszystko w zasadzie może się w tym Candymanie, myślę, znaleźć i z racji tego, że stoi za tym jako producent Jordan Peele, to myślę, że na pewno znajdzie tutaj nie tylko odpowiednich odtwórców, ale też zadba o to, żeby ten remake naprawdę wnosił coś nowego i odpowiadał naszym czasom i mówił coś ciekawego właśnie współczesnym odwiedzającym kina. Ostatnia pozycja Guns Akimbo, bo ten film po prostu wygląda jak Scott Pilgrim, tylko że po kokainie i LSD. I no, wygląda po prostu jak totalne szaleństwo i chyba tego potrzebuję. No i miejsce pierwsze, słuchajcie. Last Night in Soho Edgara Wrighta. I ponownie jest to film, o którym wiele nie wiadomo. Poza jego obsadą, poza zarysem fabuły, gdzie ponoć będziemy mieli podróże w czasie, bohaterka trafi do lat 60., do Londynu w latach 60. i w sumie to tak jakby <laughs> tyle. Ale intryguje mnie to, że to jest świadomy zabieg wytwórni, bo zdjęcia do tego filmu skończyły się już dawno temu, już spokojnie można by powolutku zaczynać promocję, ale wytwórnia stara się wszystko trzymać w ukryciu i nie wyjawiać ani słowa, o czym będzie to film, jak będzie wyglądał, czym warto by go reklamować. I najwyraźniej to jest element ich kampanii, więc zakładam, że mają w garści coś, co musi wyglądać naprawdę ciekawie. Co jak w końcu wypuszczą do mediów, to będzie o tym głośno. Poza tym ja czekam na ten film przede wszystkim także dlatego, że pomijając to, że uwielbiam Edgara Wrighta i jestem w stanie obejrzeć absolutnie wszystko tego reżysera, to jeszcze w obsadzie jest Matt Smith, któremu od dawna kibicuję, jeśli chodzi o hollywoodzką karierę. Moim zdaniem ten gość jest tak utalentowany, że już dawno powinien grać po prostu we wszystkich blockbusterach. No ale pnie się po szczeblach kariery i bardzo dobrze, trzymam kciuki. Poza Mattem Smithem mamy też na przykład Anię Taylor-Joy, którą też możecie zobaczyć w New Mutants. Możecie ją pamiętać na przykład ze Split, ale też myślę, że największe wrażenie robiła w The Witch. I to jest świetna młoda aktorka z bardzo ciekawymi rysami twarzy, która no, w każdej roli, w jakiej ją widziałem, była naprawdę bardzo dobra. Więc kibicuję również jej. I trzecią aktorką, która gra w tym filmie, którą być może też kojarzycie już teraz przynajmniej, jest Thomasin McKenzie, która grała tą młodą Żydówkę ukrywaną przez mamę Jojo w Jojo Rabbit. <laughs> Więc wiecie, że to też jest bardzo utalentowana dziewczyna. Także mamy tę trójkę, mamy Edgara Wrighta za kamerą, mamy koncept podróży w czasie, a jednocześnie cały film ma być thrillerem psychologicznym, może nawet horrorem? Kurczę, niczym tak się nie jaram, jak możliwością wreszcie zobaczenia w tym roku tego filmu, czymkolwiek by nie był. Bo zdecydowanie widać, że Edgar Wright z filmu na film się rozwija i nie trzyma się tylko, wiecie, tego, co mu raz wyszło. Super, że nie trzyma się tylko komedii, tylko próbuje nowych rzeczy. I jestem pewien, że tak po prostu inteligentny, utalentowany i wyedukowany filmowo gość zrobi naprawdę świetną robotę. No nie mogę się po prostu doczekać i to jest mój najbardziej oczekiwany film w tym aktualnym roku. No i słuchajcie, to było na tyle. To są moje najbardziej oczekiwane filmy tych nadchodzących miesięcy 2020 roku. Pewnie może jeszcze coś się pojawi w trakcie roku, co mogłoby wskoczyć na tę listę, na co będę troszkę bardziej czekał. Kto wie, może coś z tej listy, nie wiem, zostanie przesunięty na przyszły rok, tak też się może zdarzyć, ale nieważne, słuchajcie, tak naprawdę ta lista Powstała głównie po to, żeby wam zarekomendować jakieś pozycje. Być może wy nie słyszeliście o którymś z filmów, o których tutaj mówiłem. Być może zapomnieliście, że powstają czy coś. Mam nadzieję, że znajdziecie coś tutaj dla siebie. Natomiast jeśli wy czekacie na jakieś filmy, które uważacie, że są godne uwagi i na które warto czekać, no to dajcie mi oczywiście znać w komentarzach, chętnie się zapoznam. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!